Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Arpacka. Dzisiaj sobie dokończymy turbiny wiatrowe robić i myślę, że przeniesiemy już maszynki na dole, tam gdzie już zrobiłem. Troszeczkę już pograłem sobie poza odcinkiem, więc wam pokażę, co mniej więcej tutaj zrobiłem. Y, Jest tutaj takie przeniesione już, y, gdzie będzie maszynki stały. Tam już zrobiłem takie mini połączenie. Tutaj takie y, by, byle jakie, byleby było. Tutaj już będzie przymiarka ta właśnie maszynki. Tutaj mamy M V Transformera oraz L V Transformera, y, który, y, przerabia nam, jakby w sensie transformuje nam prąd, y, na mniejszy, na low voltage, który, który mamy tutaj. Bo maszynki generalnie przyjmują na przykład Electric Furnace, po, przyjmuje Power Tier jeden, a H V, którą tutaj mamy, ona ma już, y, tego tieru trzy. Czyli jakbyśmy to podpięli pod nasz, y, właśnie elektryczny piec, to by nam, y, go wzięło i boom by było. A więc tak, zrobiłem coś takiego, co się nazywa Transformer Upgrade. On, y, podnosi nam jakby tier o jeden. Oj, nie chciałem tego robić. Ale tak, mm, w ten sposób się go robi, robi. Jest to dosyć łatwe, robi się go z M V Transformera w ten sposób. Bardzo prosta rzecz. I generalnie co to daje? To powoduje, że nie będzie nam wydupiać go. Po prostu. Tutaj na ekranie wam się pokażą mniej więcej power tiery, ile one prądu mają. I na przykład tutaj mamy właśnie ten power tier jeden, czyli trzydzieści dwa E U na tick. A tutaj mamy już tego power tier trzy, czyli pięćset dwanaście E U na tick. Zacznijmy może od tego, że wam pokażę mniej więcej, jak tutaj tą turbinę skończyłem, ponieważ no w miarę tak skończyłem. Proszę bardzo, tak się ona prezentuje, tam druga już niedokończona. Tak mniej więcej to wygląda, że tutaj takie turbiny jeszcze tam na chwilę tylko stestowałem i zabrałem z powrotem, bo nie mam za bardzo do czego prądu wydawać. Zacznijmy. Ja bym chciał zrobić elektrycznego tritapa, więc do tritapa nam się przyda Small Power Unit, ro-, robimy w ten sposób. Ja już te itemki sobie zrobiłem, także posiadamy to i połączymy, połączymy to z tritapem. Tyle, że oczywiście tritap musi być nowy, także bierzemy nowego tritapa, dajemy tutaj i proszę bardzo, mamy elektrycznego. Teraz pójdziemy sobie do naszej transformatorowni, gdzie, y, tą właśnie sobie tego tritapa podładujemy. Więc dajemy go tutaj i idzie. Dlaczego tutaj jest prąd w tym? Y, Podłączyłem na dosłownie na chwilę właśnie ten wiatrak tam wrzuciłem i nam się dużo prądu wo-, zrobiło. Bardzo dobrze, tyle że na razie nie mam na co tego prądu za bardzo wydawać, więc po prostu zostawiłem tam tyle, ile jest i aktualnie po prostu jest. Tutaj bierzemy nasz przerobiony węgiel i dokończymy sobie tamte raw carbon, ok. Tutaj mam już zaczęty, także dajmy tu i przeróbmy w kompresorze. Także jak to się robi, to ja pójdę jeszcze szybko po gumę, ponieważ przyda nam się do właśnie H V kabli, czyli na tych złotych kablach. Także ja tutaj polecę szybciutko. O, i jesteśmy w gumowym lesie. Zobaczmy, ile wytrzymuje. On ma generalnie wytrzymałości, no gdzieś około pięćset gumy. Mo-, można tym zebrać na pełnym ładowaniu. Także zbierzmy to, a ja się zaraz widzimy. A więc zebrałem sześćdziesiąt cztery plus pięćdziesiąt jeden kauczuku, czyli tego sticky resin. No zużyło się dosyć troszeczkę tutaj, no z cztery K E U się zużyło w tym electric tritapie. I wrzućmy to do przerabiania tutaj. A my wrócimy do robienia tych tutaj, yy, na właśnie te karbon rotorów. O, tutaj kolejne się zrobiły. Przerobimy sobie na tego. Potem na to. To możemy w sumie z powrotem wrzucić. I niech się to przerabia. I w tym momencie zrobimy kolejnego, więc ja wezmę kolejnego shafta. Weźmiemy, już poczekamy tu. Ja wezmę resztę gumy, jaką tutaj mam. Ok. I mamy plate'a. Siup, siup. I mamy kolejnego Kinetic Gearboxa. I teraz tak, czekamy na gumę. I potem z gumy robimy kable, więcej kabli i, i, i jesteśmy tutaj. Tutaj w transformatorowni tutaj zrobiłem taki tajny pokoik, gdzie kable prowadzą właśnie do tych, y, naszych turbin. Także ja tutaj dopełnię tylko. I okej, pyk. Ostatni. Yy, mamy już podłączony tą ostatnią turbinę, tą drugą. Także wracamy szybko i wrzucimy sobie do tego nasze już te gearboxy. Także podlecimy do jednego. Tutaj wrzucimy jeden gearbox i już nam się produkuje. Tutaj możemy zobaczyć, że sto trzydzieści pięć E U na tick leci, a tutaj jeszcze wrzucimy drugiego i mamy sto trzydzieści siedem E U na tick. I dlaczego zrobiłem dwa osobne kable, tak jak widzieliście tam? Podlecimy sobie. Ok, i jesteśmy tutaj już, y, w naszej kablowni. I dlaczego tutaj są dwa osobne te? Otóż kabel taki może prze, prze, przenieść, y, pięćset dwanaście E U na tick, a tutaj aktualnie jest osiemdziesiąt i zależnie od wiatru, jaki jest na zewnątrz, od jakiej mocy jest wiatr, to tyle duż-, dużo więcej będzie właśnie tych E U na tick leciało.
Więc jeżeli bym podpiął dwa pod to, to bardzo dobrze może być, ale już takie cztery już niekoniecznie, ponieważ będzie nam się po prostu prąd marnował, bo nie będzie w stanie go wysyłać przez ten jeden kabel. Więc na, na, na ten jeden tutaj szlak, jakby to powiedzieć, to na ten jeden szlak mogą wejść dwa maksymalnie turbiny najlepiej, bo zależnie od wiatru, bo aktualnie przy mocy pięćdziesięciu sześciu mocy właśnie wiatru jest właśnie generowany tyle prądu, a taki właśnie Kinetic Gearbox rotor może mieć maksymalnie sto dziesięć mocy wiatru może generować. Także jeżeli takie dwa byśmy postawili sobie, to właśnie na ten jeden wystarczająco będzie dobrze. Możemy nawet zaryzykować i trzy dać, ale już cztery tak nie bardzo. Więc po prostu sobie gdzieś najwyżej dalej gdzieś damy albo zostaniemy już przy tych dwóch, bo w sumie czemu nie? Dwa mogą wystarczyć, w razie czego się dorobi kolejnego i podepnie pod ten właśnie szlak. Już tak przyszłościowo zrobione. Ok, a więc zacznijmy robić maszynki na nasz dolny, jakby dolne piętro. A więc tak, co nam się przyda? Na przykład Electric Furnace. Robię się go prosto, ponieważ Electronic Circuit, Iron. Ok, a więc zrobię sobie kilka takich circuitów, ponieważ się przydadzą. Następną rzeczą będzie zrobienie elektrycznego piecyka ironowego, czyli iron plate i furnace. Więc to robimy na szybciutko. Ok, proszę bardzo. Następną rzeczą będzie dodanie tylko redstone'a i mamy electric furnace. Następną rzeczą, jaką bym zrobił, będzie macerator. Robimy go z flintu, cobblestone'a, basic machine. Ok, proszę bardzo, mamy macerator. Kolejną rzeczą, jaką byśmy zrobili, może być ekstraktor. Ok, mamy ekstraktor. Następną rzeczą możemy zrobić kompresor. Robi się go w prosty sposób, proszę bardzo. Następną może być metal former. Robi się go dosyć ciężej. Ok, dwa toolboxy oraz trzy coily i mamy metal formera. Ok, i mając metal formera i nasze pięć takich podstawowych, które tutaj mamy w tym miejscu, idziemy sobie z tym na dół, gdzie sobie już to podłączymy. A więc tak, zacznijmy najpierw może od odcięcia tutaj kabla, żeby nam od razu nie poszło. Zobaczmy na szybko, czy tylko jest, idzie prąd, czy nie idzie. Nie idzie, super. A więc możemy w tym momencie przystąpić do naszego podłączenia. Idzie furnace, następnie macerator, może pójść teraz kompresor, metal former oraz ekstraktor na końcu. I teraz do tego potrzebujemy dodać po dwa takie transformery. Pierwsze dwa, drugie, trzecie, czwarte oraz piąte. Następnie możemy podłączyć z powrotem i powinno wszystko działać. Oczywiście nic nie wybuchło, wszystko działa, więc to, co mieliśmy zrobić, działa. A więc tak, zobaczmy jeszcze, ile tutaj nam się zebrało. No już dosyć bardzo dużo idzie z tych właśnie wiatraków.
To cały czas przybywa, więc w następnym odcinku już sobie zrobimy właśnie Applied Energistics możemy zacząć, czyli system magazynowania i przechowywania przedmiotów na dyskach. A więc to by było na tyle. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.